Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj bardzo krótko. Mianowicie pokazuję mój pierwszy komputerek, w zasadzie kalkulator. To jest dalsza kontynuacja cyklu, który prowadzę, jak zbudować komputer 8-bitowy. Celem tego projektu jest zbudowanie prostego urządzenia, które będzie spełniało kilka zadań bardzo podstawowych. Całe tworzenie systemu, hardware i software będzie oczywiście pisane przez nas. Pierwszy układ, który zrobiłem, wyglądał tak. Wszystkie dane wyświetlały się na diodach, 4 przełączniki, zasilanie z baterii, z głośniczkiem. Całkiem, całkiem fajny efekt. No ale to było jednak za mało, no i trzeba było co roku w zasadzie powraca ta sama myśl, zbliża się sesja, trzeba zrobić jakiś kalkulator, który no uprości w znacznym stopniu liczenie. Fakt, ten układ jest układem 32-bitowym, ale też dzięki temu możemy całkiem sobie sporo pozwolić. I zobaczcie, że same wyprowadzenia też wcale dużo nie są jakieś bardzo gęsto ułożone i da się tak najbardziej lutować. O czym świadczy zresztą płytka taka gotowa, startowa, którą można sobie kupić w internecie. Sam układ też nie jest drogi, tak jak niektóre ARMy, więc spokojnie można było sobie pozwolić na to, to jest około 24 zł. Kilkunastu widziałem nad chińskie podróbki, więc było jak najbardziej dostępne. Cały system odpala się bardzo szybko i jest sterowany, na początku miał być sterowany za pomocą klawiatury. Zobaczcie, tutaj zrobiłem przelotkę na taśmę. Ta klawiatura pochodzi ze starej kasy fiskalnej i dzięki czemu zawiera wszystko, co potrzebujemy do naszego sprzętu. Komunikacja ta odbywa się przez UART, czyli specjalną magistralę i stosując tylko dwa piny plus masa i zasilanie możemy w zupełności wysterować jakimś urządzeniem. Czyli po prostu muszę sobie zrobić sterownik do klawiatury. I to nie jest wcale skomplikowane. Komunikacja jest bardzo, bardzo prosta. To jest dosłownie wysyłanie pojedynczych znaków albo też całych ciągów. Oczywiście klawiatura będzie wysyłać pojedyncze znaki kodujące klawisze, no i dzięki ten sposób będę mógł się z tym urządzeniem dogadać. Otwieram monitor szeregowy, no i wprowadzam następujące znaki. Duża litera S wprowadza mi kursor, zmiana kursora w kierunku prawym. Kolejny S Znowuż przesuwamy. Oczywiście ten kursor będzie się przesuwał aż do końca. Mamy też możliwość cofania. Na przykład za pomocą dużego A. Cofamy literką A. Ale żeby nie trzeba cały czas latać prawo-lewo, mamy jeszcze literki Q i Z. Oczywiście to później będą inne znaki, na przykład znaki specjalne, które są niedrukowalne. Powiedzmy, że damy do góry Q. I kursor przechodzi do góry. Teraz wybieramy tą funkcję, to co nas interesuje i damy sobie ścianę tak zwaną. Znak ściany, taką kreskę. Enter. No i teraz nasze urządzenie wyszukuje sieci. Znalazł 4 sieci i to są aktualnie te sieci. Za chwilę ustawię na swoim telefonie hotspot i będę mógł wybrać swoją sieć. Znalazło nam teraz 5 sieci. No i naszą siecią moją prywatną będzie PC Roller Team. Z racji takiej, że jakiś czas temu chłopakom udostępniałem w Stanach Zjednoczonych tą sieć, akurat ze swojego telefonu, no i żeby było tak drużynowo.
To fajnie.
Ja cię kręcę. Słodki pies. I tak już zostało. Literką Z oczywiście zjeżdżamy sobie na dół. Jak zjedziemy za daleko, jest funkcja przewijania i może się cofnąć do góry, albo możemy po prostu z Q i też skoczy. No i wybieramy sieć za pomocą naszej ściany. Łączymy się, że sieć już była wcześniej zapisana w pamięci, no to po prostu się łączy. W ustawieniach oczywiście można zmienić hasło. Jak widzimy, urządzenie się połączyło. No i teraz to, co widzimy, jest prostą stronką internetową, prostą stronką postawioną na darmowym hostingu. No i teraz cała strona bierze, aktualnie wczytuje dane. To jest po prostu mój klient, bo to jest teraz w układzie klienta działa, łączy się z serwerem przez mój telefon, przez ten hotspot albo przez jakiś inny punkt dostępu.
I dzięki temu mogę się połączyć z internetem. Oczywiście mogę wysyłać zapytania, inne znaki z klawiatury. W przypadku na przykład utraty połączenia, tak jak teraz wyłączyłem swój skrypt na chwilę, tak widzieliście, znika. To jest cały czas aktywne. Powiedzmy, że teraz postanowię dopisać coś i dopiszemy na przykład jakąś wartość na moim serwerze. Teraz przez serwer, tak jakbym się chciał skomunikować. Czekajcie, bo mam shift włączony. Caps lock włączony. Adam. Zapisuję. Zapisałem stronkę i ciekawe, czy się teraz pojawi. No i się pojawił Adam. Więc to jest cały czas aktywne. Stronę odpytuję co jakieś 100 milisekund, więc cały czas mamy auto refresh. Ok. Zapisujemy na stronie. No i gitara.